Siemaneczko kochani, miło mi się z wami przywitać po tak długim czasie, bo chyba z półtora miesiąca nie było szans, żeby jechać na wykopki, żeby pokopać czy pojechać na ryby. Nie miałem w ogóle na to czasu. Ale dzisiaj w końcu lecę na farmę. W ostatnim czasie wpadło mi parę nowych pozwoleń, trzeba w końcu pojeżdżać po tych ziemiach, posprawdzać. Zobaczymy, co będzie. Jadę dzisiaj na część taką pastwisk bliżej farmy tego właściciela, a w listopadzie jadę na inną część jego ziemi, gdzie przechodziła droga dwieście lat temu, około z tego co on mówi. Więc może być tam ciekawie. Nie przedłużam, widzimy się na miejscu. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na film. No kochani, przy pierwszym dołeczku pierwszy taki fajny sygnał, a uszedłem trzy metry. Mamy łuskę. Mamy pierwszą łuskę dzisiaj. A on mówił tutaj, że tutaj po tej farmie dużo jeleni chodzi i czasami ludzie tutaj polują, więc łuseczek może troszkę tutaj leżeć. No ale liczymy też po cichu na jakieś monety, nie? Ale pierwszy fancior zaliczony. Parę metrów, kolejny dołeczek. Mamy pierwszą dzisiaj krągłość. Wpada chicken penny. Czekajcie, ja go trochę przetrę o coś. Może o trawę. Nie wziąłem sobie szmatki dzisiaj, zapomniałem szmatki. Ale widać, że jest to chicken penny. Nie wiem, czy rocznik dam radę odczytać. Czekajcie. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Także pierwsza krągłość zaliczona. Elegancko. Lecimy dalej. Zobaczcie, jaka anakonda się tu ślimaczy. <laughs> Całkiem spory. No i kolejny dołeczek, kolejna krągłość, ale tym razem to raczej nie była moneta. Sądząc po tej części, był to guzik. Aczkolwiek no nic tu z niego nie da się raczej wyczytać. Jest naprawdę wyślizgany, zajechany. Pozdrowionka dla Artura G T, gdyż guzik mamy no name. No zobaczcie, no. Ale jest, jest, cieszy. No to z tego dołeczka coś już mamy wykopane. Spróbujemy to poszukać sobie na żywo. Czy się uda się zobaczyć gdzieś tutaj. Co to będzie? Nie wiem, coś tu. No chyba coś stalowego. A nie, zobaczcie. O! No co to? Spójrzcie. Uuu, tu to mamy chyba coś fajnego. Zobaczcie, z tej strony to przypomina łyżeczkę. Ale co to mogło być? Uuu.
Nie wiem, nie wiem. Spróbuję to trochę przeczyścić i zobaczyć. Ale mówię, no z tej strony jak łyżeczka. Z tej jak jakiś szpikulec. Spróbuję to trochę wyczyścić i wam pokażę. No i kochani, ja wam powiem, że nie mam pojęcia, co to jest. To chyba jest z mosiądzu, bo chyba tutaj trafiłem delikatnie łopatą i prześwituje jak mosiądz. Taki złotawy kolor. Ale no co to może być? Może wy będziecie wiedzieli. No spójrzcie, tutaj przypomina to do złudzenia łyżeczkę. Ale co to holender jest? Nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś z was wie, dajcie proszę znać w komentarzu. No i nieopodal tego kawałka tej łyżeczki, czy co to było, wpada, kochani, pierwsze sreberko. Mamy Wiktorię. No piękna Wiktoria, stara bodajże, z tego co widzę. Który to rocznik? Zaraz przetrzemy trochę tu spodnie. Może uda się rocznik. Trzy pensóweczka. Jezus, no zobaczcie, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Także, no mamy dzień zaliczony, no mamy sreberko, no to czego tu chcieć więcej? No Jezus, no nie mogę wyostrzyć. Ja ją później bardziej może przemyję wodą, to będziecie ją lepiej widzieć, ale jest w fajnym stanie. Naprawdę ładna Wiktoria. Tym razem głęboko, między korzeniami mamy kawał ołowiu. Naprawdę. Ze sto pięćdziesiąt gram. Lekko. Ciężki, ciężki kawał ołowiu, dość gruby. Spoko, lecimy dalej. No i zostałem namierzony przez strażników pastwiska. Przybiegły z drugiego pastwiska. Już tutaj farmer zajmuje się hodowlą byków, a więc podejrzewam, że za chwilę przyjdzie tutaj całe stado. Pogadamy se i pokopiemy razem. No jak widać, są bardzo ciekawskie. Nie pozwolą chyba pokopać w spokoju. Łażą za mną krok w krok. Więc po prostu chyba zmienię pastwisko, bo w takim natłoku ruchu się nie da. Próbowałem kopać jeden dołek, to trącają mnie. Przepychają. No ciekawskie są, no po prostu. Idę sobie od was. Byki zostały tam. A ja jestem na pastwisku, na którym krążyły w zeszłym tygodniu. No i taki jakiś stalowy kawałek czegoś, od czegoś do czegoś wpada. No i zobaczymy, czego byczki tutaj pilnowały w zeszłym tygodniu. Kolejny dołeczek, kolejna znajdka. Trafia nam się taki kapsel od pasty do butów. Z tego co widzę tutaj, boot polish, czyli pasta do butów. No, przepołowiona, nie wiem, czy to ja ją trafiłem, ale chyba nie. No, jest kolejny fancik. Byki nadal na stanowisku, nie odpuszczają, chciałyby tu przyjść, a nie mogą, bo dzisiaj chodzę tutaj ja. Lecimy dalej.
Kolejna zdobycz w dniu dzisiejszym. Kawał stali. Nie wiem, przypomina mi to jakieś zapięcie, zamek jakiś od czegoś, może wiecie, taki zatrzaskowy od furtki, bramki, czegoś w tym stylu. Nie będę tego tu już bardziej już z tej paniery obdzierał, bo nie ma sensu. No ale jest kolejny fancior. Pogoda dzisiaj w miarę fajna. Słoneczko powoli zaczyna świecić. Pięknie jest. Lecimy dalej. No i z tej kupy błota, bo akurat taki teren na pastwisku, że jest tak grząsko, że ja po kostki w błocie chodzę tutaj. W trawie. No udaje się wygrzebać Georżyka. Ja go umyłem wodą, bo inaczej to z tego błota nie szło go wytrzeć. Georgiuś, który to jest? Przepraszam, było widać przed chwilą. Bodajże piąty. No całkiem fajnie widać jego buźkę. No halfpenny także. Daty raczej niestety nie da się odczytać, ale mamy babę na wózku. Jest pięknie, jest fajnie, no w końcu, w końcu wyszedłem pokopać. Wychodzi na to, że ktoś tu zdrowo buty czyścił. Mamy drugą puszeczkę od pasty. <laughs> I to ja wiem, może z dziesięć metrów od tamtej. Spoko, lecimy dalej. I tutaj, kochani, zobaczcie, piękny sygnał gdzieś tutaj. Zaraz będę to kopać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i chyba jest też jakieś polowanie, zobaczcie. Teraz nie widzicie, bo przebiegły już, ale to jest ze czterdzieści psów biegło. Zobaczcie, myśliwskie psy biegają. Myśliwych co prawa, co prawda nie widzę, ale psów jest od grona. Po wykopaniu sygnał się trochę zmienił. Przeskoczył na dwadzieścia. Gdzieś to tu mamy. Więc jedziemy. Mamy drugie srebro. Mamy srebro. Mamy Georżyka. Czekajcie, wyczyszczę. No i pięknie. Mamy drugie dzisiaj srebro. Jest elegancko. <laughs> Tego byki pilnowały. Ale powiem wam, że drugie sreberko dzisiaj, a mnie cieszy to coś podobne do łyżeczki, bo nie mam pojęcia, co to jest. No, sreberko do moneciary i lecimy dalej.
No i kolejny dołeczek. Tym razem jest kolejny kawał stali. Taki nawet solidny, duży. Nie wiem, do czego to mogło być. Kwadracik wycięty w środku. Jest, jest. Lecimy dalej. No i kochani, z tego dołeczka wychodzi kolejna dzisiaj zagwozdeczka. Mianowicie coś takiego. Nie mam pojęcia, co to może być. Ciężkie. Bije dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Po przeczyszczeniu delikatnym, przemyciu wodą, takie jakby srebrzyste kolory na rancie. Nie mam pojęcia, co to może być. Gdyby ktoś z Was miał pojęcie, proszę napiszcie w komentarzu. No i tutaj z tego dołeczka, z tego błota właściwie, kolejny fajny fan dzisiaj. Jakaś nabijka. Tutaj widać były piny. No niestety nie widzę. Nie mam pojęcia, co to za nabijka. Ale coś fajnego. Bardzo mi się podoba. Zobaczcie, przebija takim fajnym, srebrnym kolorem. Bije dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Więc raczej srebro to to nie jest, ale zobaczymy. Wyczyścimy. Zobaczymy, co to może być. Ale no fajniutki, fajniutki fant, nie powiem. Lecimy dalej. Kolejny dołeczek z tej grupy. Wygrzebałem taki guzior. Zobaczcie, jaki rozmiar. Widać, że były na nim jakieś zdobienia, nawet ma łóżko. Co jestem w szoku, w tym łóżku był nawet kawałek kijka wsadzony. Ale piękny! Zobaczcie na to. No, mam nadzieję, że jak obeschnie, to będzie na nim trochę więcej szczegółów widać. Ale coś fajnego. Wow. Jak mało guzików kopię, tak ten jest chyba jeden z największych, jakie wykopałem. Chociaż dzisiaj wcześniej też wykopałem lapsztora takiego, tylko już był bez łóżka, bez niczego. A ten, zobaczcie, nawet widać na nim, że były na nim jakieś wzorki. Coś pięknego. Kolejny dołeczek, z niego drugi dzisiaj chicken penny. Także kolejna krągłość pada. tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rocznik. No i fajnie. Powiem Wam, że naprawdę warto, warto tu będzie wrócić. Dzisiaj mam trochę ograniczony czas, ale nie mam daleko do tej farmy, bo chyba z pół godzinki jazdy, więc będzie fajnie tutaj wrócić. No już zapewne widzicie, co wyszło z tego dołka. Połówka, bo połówka, ale podkowa jest. Dawno nie wykopałem, dawno nie chodziłem po farmach. Także cieszy. Ja już powoli tutaj zmierzam ku wyjściu z tej farmy. Byki tutaj za tym żywopłotem cały czas krok w krok za mną. Fajnie, fajnie, powpadało dzisiaj co nieco srebra, nabijki. No najbardziej ciekawi mnie ta łyżeczka, ale to troszkę ją spróbuję przeczyścić w domu i zobaczyć, co to jest. No i to już prawie przy wyjściu z pastwiska wpada Maciurka. Ale rocznika to tutaj nie odczytamy. Za nic świecie. Dojechana niesamowicie, ale jest. Lecimy dalej, może coś jeszcze wpadnie. No ja już w samochodzie to definitywnie będę próbował jakoś, w jakiś sposób zidentyfikować, bo jest to bardzo ciekawe znalezisko. Tak samo to, nie mam pojęcia, co to jest. Farmer też mówi, że w życiu czegoś takiego na oczy nie widział. Mówi, że tutaj zaraz bardzo blisko też jest jeszcze jedno pastwisko. I mówi, że tam były stare budynki i też jakaś stara droga, tyle że w tej chwili jest tam około stu dwudziestu byków na tym pastwisku, więc no nie bardzo jest tam jak wejść. Ale jak skończymy tutaj jego obórkę, którą stawiamy u niego na farmie, to mówi, że wtedy tam te byki stamtąd zabierze i wtedy będzie można tam wejść. Więc żyć nie umierać, trzeba próbować dalej. Ta farma zapowiada się bardzo obiecująco. Do następnego, kochani. Mam nadzieję, że podobało Wam się to, co dzisiaj zobaczyliście. Jeśli tak, łapka w górę, zostawcie jakiś komentarz, choćby taktyczną kropkę. Zachęcam również do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie.